No i witam wszystkich na kanale. Dzisiaj sobie rozwalimy młotem obraz telewizora C R T i zobaczymy, co tam w środku siedzi. Ja mam już kask na głowie włożony. Ostrzegam wszystkich, nie próbujcie to w domu. No i co? Ja rozbijam ten obraz i zobaczymy, co w środku takiego obrazu siedzi. Więc zapraszam do kolejnego odcinku takiego nietypowego demontażu. Tak. Szkło już mamy rozwalone. Może włączę światło. Ze światłem może lepiej widać. No i co w środku takiego telewizora siedzi? Mamy obraz rozwalony. Kompletnie rozdupcony. Ostrzegam wszystkich. Nie próbujcie to w domu. Ja mam kask założony i wszystkie środki bezpieczeństwa na miejscu. Więc co w takim telewizorze C R T siedzi? W takim kineskopie właśnie można się spodziewać. Telewizor kineskopowy odzyskany za darmo. Takie grube szkło. Jest to w celach prezentacyjnych pokazane. No bo w zasadzie widzowie byli bardzo ciekawi, co tam się znajduje w pośrodku. Jak rozwalimy obraz. To jest właśnie ten kineskop, który jest oddawany do stoku.
Bardzo dużo szkła. No i co? Na szczęście nic nie zostało. Podniosę. I jeszcze wydołuję sobie te kawałki tutaj szkła z boku. Nie próbujcie to w domu, nie polecam. No i jak rozwalimy kineskop, mamy tutaj coś takiego. Jest taka siatka, na którą emitują elektrony. Ja już mogę zrzucić chyba kask. Pauzunia. Tak, kask mam zrzucony, bo głupio się w nim oddycha. Tu jest taka siatka właśnie, na którą jest emitowane te z tej cewki odchylającej promienie i strumienie. To jest taki po prostu sito. Tu będzie, no to jest wszystko stal. Taka cieniutka. Chyba jakieś metale inne w tym będą, a jako stal to oddam normalnie. No i pośrodek widzicie sami. Rozwalone. Wszystko. Doskonale. Szkło jest bardzo grube. Cewka. No i praktycznie też się idzie dostać spod środka telewizora, <laughs> rozbijając ten kineskop. No ale nie polecam taką robotę, bo no bo wiadomo, syfu pełno i jest to bardzo niebezpieczna robota. Tak. Cewkę odchylania sobie uwalimy.
Tak. Jeszcze to musimy trochę ogolić. Właśnie z tych szkieł. Ale w zasadzie będzie cewka wolna. Ja chciałem wam głównie pokazać, co się stanie i jak to wygląda, jak się rozwali kineskop. Aha, jeszcze śruba tutaj jeszcze. Tak. Widzieliście ciekawy eksperyment. Eksperyment nie polecam robić w domu. A jak musicie już to robić, to zróbcie to u jakiejś złej teściowej. Heh. Ja teraz tutaj jestem sam na posesji, na szczęście. No i co, wykręcamy to. To szkło, to jest działo elektronowe, tutaj w tym siedzi. Jak widzicie, już wam kiedyś pokazywałem, jak działo elektronowe wygląda. A jest to w zasadzie coś takiego. Żeby sobie jeszcze porozbijać to. Ale działo elektronowe wygląda jakoś tak, no. Po prostu wywalam, bo nie chcę syfu se tu robić. No, tutaj jest nierdzewka. Cewka odchylająca, jaką już wiele razy u mnie widzieliście. Tutaj jest wybebeszone szkło. No i co w zasadzie? Jeszcze tylko płytę wydostać z tego telewizora i może iść telewizor na przok. Ja chciałem wam głównie pokazać, jak wygląda to po środku i co się stanie, jak rozwalimy ten kineskop. Jest to niebezpieczna robota, nie polecam nikomu w domu robić. No bo w zasadzie ja już wiem, co tych telewizorów oczekiwać i nic nowego to dla mnie nie jest. No. Cewka rozmagnetyzowana.
Jeszcze będzie wydostanięta. A jeszcze muszę to sobie tutaj śrubokrętem ręcznie wydostać chyba, bo nie dam, nie dam rady tutaj to odkręcić, za długie dziury. No i tego się spodziewać właśnie po rozwaleniu obrazu telewizora C R T. Telewizor, w zasadzie obraz jest w próżni. Teraz to przyjmę, pierdolę. Jest jeszcze jeden śrubek spośrodku tutaj. Co jest to cholery? No i taka prezentacja oto rozwalenia telewizora. No. Widzicie, że syfu bardzo dużo. Że tego szkła jest ogroma. Szkło oczywiście ostrożnie sobie posprzątam. Tak. Płytka pójdzie do <clears throat> chętnych odbiorców. Tu głośno. A co jest? Tego nie chcę puścić. Wyjdę do wnętrzności telewizora. No i właśnie taki telewizor. Co jest udar włączony? Tak, to jest plastik. No i co to jest? Bebechy się nam wyżygały tutaj. Chyba przybliżę na chwilę obraz.
No, obraz przybliżony teraz. Idziemy sobie odrobić tą cewkę rozmagnesującą, w której czasami niestety jest aluminium. I zweryfikujemy się, czy jest aluminium, czy nie. Ja to sobie na szybkości tego skoruję. No i oczywiście pokażę Wam, czy jest miedź, czy nie. Według wagi mogłaby to być miedź. Więc szybka weryfikacja. O, cewka rozmagnesująca jest miedziana. Coś nie ostrzy obraz, czy co? No obraz jakiś na gówno. Cewka jest miedziana. Teraz to sobie oskoruję. No i cewka rozmagnesująca już jest oskurowana. Ja to sobie wyciągnę to z tego, ten drucik. Jest miedziany, całe szczęście, kurde. Jest miedź w tej cewce rozmagnesującej. Widzicie sami, że miedziocha błyszczy. No czasami się zdarza, że to jest aluminiowe, nie? No ale wiadomo, no jak to produkują te telewizory, różne marki, różne firmy, po prostu stawiałem aluminiowy szajs, różnie bywa. No, tu jest miedź. W cewce oczywiście, no tutaj te radiatory są teraz stalowe. To sobie później rozbierzemy. Ja sobie tu trochę posprzątam i będziemy sobie rozbierać cewkę odchylającą. No ja jeszcze raz chciałem wszystkich ostrzec, że po prostu takim stylem jak ja teraz pokazywałem, <clears throat> tak się telewizor nie rozbiera, byście rozwalili ten obraz. To był tylko taki demonstrat. Demonstracja. Po prostu co się stanie, jak rozwalicie ten obraz z telewizora. No. Jeszcze nas tutaj czeka demontaż cewki odchylania. W zasadzie już wiele razy u mnie widzieliście demontaże cewki odchylania. No nic z tym prostego, nic z tym skomplikowanego, tak. W zasadzie tylko odwalimy tutaj te magnesy fer, ferrytowe. No i co? Cewkę po prostu oddzielamy albo młotem, albo czymś takim.
No, bardzo łatwo to czasami schodzi z tej miedzi. No i oczywiście na koniec sobie ważymy odzyskaną miedź z tego telewizorka. To już jest czysta miedź. No i to już jest czysta miedź. Tak. No i teraz cewka od... Biorę ten ferryt właśnie z tego. Jeszcze trzeba coś rozebrać. Ja to robię takim sposobem. Ja po prostu nożycami to jestem za bardzo nie babram i nie sram. No bo wiadomo, czas to pieniądz. No i co? Trzeba to po prostu szybko rozebrać. I wszystko będzie git. To jest ze stali normalnie ten ferryt oddaje. Nic nigdy nie, nie mówię na skupach. No i co? Cewunia. Bardzo elegancko jest już wydobyta z tego jednego ferrytu. Jeszcze tutaj kawałek nie przecięło. Nie przecięło się. Tak. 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 No trochę dłuższy dzisiaj ten demontaż. No bo w zasadzie chciałem pokazać, jak nie robić demontażu telewizora. No bo walić młotem po obrazie to raczej szkoda, a syfu widzicie sami, a jest to bardzo niebezpieczne. Za drugie, jakbyście to w domu robili takie rzeczy. Ja za dziecka kiedyś tak rozwaliłem telewizor, no bo mnie straszono, że może to przy rozbieraniu prydyknąć. No widzieliście już wiele telewizorów, jak rozbierałem. No a jeszcze nigdy po prostu nic się nie stało. Oczywiście zawsze trzeba być ostrożnym, no bo wiadomo, życie jest jedno, nie jest tu żadna gra. Byście mieli trzy życia. No i co, ja mam w zasadzie rozebrane. Idziemy sobie ważyć odzyskane metale z tego telewizora. Chwila podliczyć zarobek, ile tam może wpaść z takiego <clears throat> telewizora C R T, no w zasadzie rozwalając przy obraz kineskopowy. Tak. Plus minus waga jest wyzerowana. No, stal. To jest z tego obrazu. No i ferryty.
Stali było trzysta gramów. Tutaj jest jeszcze nierdzewka, to nie będę ważył osobno. Tak. No i miedzi było tyle wraz z tym kablem z tej cewki rozszerzającej. Ile tam tej miedzi było? sto siedemdziesiąt gramów po dwadzieścia osiem złotych chyba. No i cztery, pięć złotych wpadło do kieszeni. Więc co? Jeżeli się taki eksperyment podobał, jeszcze raz przestrzegam, nie rozbierajcie tak tych telewizorów, żebyście rozwalali jak ja ten obraz. Możecie tutaj widzieć, co tylko wyleciało z tego. Takie po prostu sitko. No, nic z tym skomplikowanego. To są piksele właśnie rozdzielone z tego telewizora. Nie wiem, czy to widać, czy się przybliżyło, czy nie. No to jest w zasadzie takie sitko. No i miękki materiał z drugiej strony. Więc co? Więc do zobaczenia i do następnego. Cześć!